Cześć, siemano, dzisiaj pokażę Wam, jak podpiąć wagowskie cewki do dowolnego silnika i dowolnego sterownika. W moim przypadku sterownik to jest Speeduino, a silnik to 2-litrowa M111 z Mercedesa W208. No i chcąc podłączyć to Speeduino do takiego silnika, dobrze jest mieć aktywne cewki i tu z pomocą przychodzi nam VAG i jego cewki. Są to cewki chyba najbardziej popularne na rynku, montowane od Audi R8 do Skody Fabii we wszystkich praktycznie benzynowych modelach VAGa. Są ich różne rodzaje. Sami widzicie, że tutaj mam dwa. Różnią się tutaj gumkami, które można też ściągnąć i sobie na przykład wydrukować z TPU do swojego silnika, ale różnią się też długościami. Jak widzicie, ta tutaj jest jakiś centymetr dłuższa od tej, przez co można sobie łatwo dobrać te cewki do swojego silnika. Te dwa przykłady, które mam tutaj, to jest tak na dobrą sprawę początek, bo tych długości jest naprawdę dużo, więc myślę, że do większości silników można sobie taką cewkę dobrać. Ja kupiłem na złomie najpierw te cewki, wszystko na nich fajnie śmigało, tylko okazały się być odrobinę za długie, przez co nie zamykał mi się oryginalny dekielek od cewek zapłonowych. Dlatego zrobiłem mały research, okazało się, że można znaleźć cewki, które są chyba dokładnie 11 mm krótsze, przez co cewka wchodzi mi odrobinę głębiej, pasuje idealnie do gniazda, także nawet ta gumeczka tutaj osadza się w miejscu, w którym były oryginalne cewki, także je dodatkowo uszczelnia. No i dzięki temu można już topić żuka aż po samą szyję. Teraz opowiem, jak do tego się w ogóle zabrać. Wszystkie cewki z tej rodziny mają 4 piny, że tak zrymuję. Dwa zewnętrzne piny to jest plus i minus niejako od ładowania cewki, a dwa wewnętrzne piny służą do wyzwalania iskry. Będę te piny dalej nazywał zasilającymi i wyzwalającymi. No więc masę zasilającą możemy podpiąć po prostu do masy. W moim przypadku jest to oczko przykręcane do głowicy. Plusa zasilającego podpinamy do plusa przez bezpiecznik. Jeśli dobrze to pamiętam, jest to 10 A lub 15, ale chyba 10 wystarcza. Idąc dalej, masę wyzwalającą podpinamy do masy, ale jest zalecane, żeby ta masa była wspólna z masą sterownika. Plusa wyzwalającego podpinamy z kolei bezpośrednio do sterownika. Tutaj nie mamy jakichś wielkich prądów i to właśnie ten plus wyzwala nam iskrę z cewki. A teraz do rzeczy, jak to podpiąć. Film z podpinania nagrałem już chwilę temu, bo jak widzicie, instalację tutaj do cewek mam już przygotowaną. Takie kostki można kupić jako nowe i polecam kupić jako nowe, ponieważ te stare często, gęsto są już na tyle zmęczone, że mają wyłamane te mocowania. A one ważne, żeby dobrze trzymały, bo tutaj w środku jest gumka, która też uszczelnia nam tą cewkę. No i oprócz tego dobrze zapięta wtyczka zapewnia nam dobry styk na pinach. No to teraz możemy przejść do tych już archiwalnych nagrań, na których podpinam te cewki.
Instalację elektryczną wydarłem na złomie z jakiegoś Mercedesa. Co prawda tam cewki były trzema przewodami sterowane, ale dołożyłem jeszcze jeden przewód masowy i w ten sposób mam całą instalację. Ja kupiłem komplet takich nowych kostek razem z gumkami. Te gumki tutaj fajnie pasują, fajnie prowadzą te kable, dobrze to wygląda. No i tutaj wielkiej logiki nie ma, przeprowadzamy sobie przewody przez naszą gumkę. Oprócz tego osobno na każdy przewód nasuwamy gumki uszczelniające piny. Później na każdym przewodzie zaciskamy nasze piny, czyli te nasze konektory. No i tak zaciśnięte piny umieszczamy w odpowiedniej kolejności, o której już wcześniej mówiłem, w kostce. Po umieszczeniu pinów w kostce wkładamy jeszcze z boku takie różowe zabezpieczenie, które blokuje nam te piny przed jakimś niepowołanym wypadnięciem. No i jak mamy już cewki podpięte, układamy sobie instalację elektryczną i na dobrą sprawę wszystko mamy gotowe. Ja tą instalację elektryczną układałem jakiś czas temu dla tych długich cewek. Teraz spróbuję jeszcze, nazwijmy to na żywo, ułożyć instalację dla tych cewek, bo one przez to, że są nieco niższe, będą chyba wymagały troszeczkę inaczej poprowadzonej tej instalacji. Tutaj dobrze widać, jak ta cewka wystaje poza linię tego dekielka. Mogę ją obracać, ale jakbym nie obrócił, to że tak powiem zawsze dupa z tyłu, zawsze coś wystaje. No i tu jeszcze widzimy tą odległość na tych dłuższych cewkach, że tutaj ta gumka nie siada nam w gniazdo, przez co tam jakieś paprochy czy woda może wpaść do środka, a na dodatek cewka nie jest tutaj zbyt stabilnie umocowana, przez co może tutaj się przemieszczać w tym gnieździe jeszcze parę milimetrów. No a teraz zakładam krótszą cewkę. I widzicie, że ona siada do końca. Nie ma takich luzów, jedynie tam na gumce troszeczkę się gdzieś przemieszcza. No i jest pięknie schowana pod linią tego dekielka. Tak więc wszystkie cewki zakładam krótsze. Te długie będę miał na zapas, bo na nich silnik też działa. W razie potrzeby mogą się przydać. I w ten sposób ułożone cewki powinny tutaj fajnie pasować razem z instalacją. Teraz ja spróbuję właśnie podpiąć. Tutaj na instalację mam założoną jeszcze taką przelotkę gumową, która nam jeszcze bardziej uszczelnia ten dekielek, bo ona wchodzi tutaj sobie w to miejsce i przez nią przechodzą przewody właśnie.
A tutaj dochodzi ten dekielek. No i zobaczymy, jak te przewody tutaj będą pasować. To już jest złożone w kolejności cylindrów, więc nie sposób tego źle podpiąć. Jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę podczas montażu tej kostki, to aby unieść ten zatrzask wewnątrz niej w trakcie wkładania, ponieważ jeśli tego nie zrobimy, to zdarza się, że ten zatrzask wejdzie nam poniżej tego mocowania i zablokuje nam możliwość zapięcia do końca naszej kostki. No widzicie, teraz nie wcisnąłem tego pinu i nie weszło mi do końca. Tego muszę wycofać, wcisnąć pin. O, i teraz kliknęło. Te przewody będą szły sobie tutaj, za tym gniazdem mocującym. To sobie tutaj dołem będzie szło dalej. To sobie zapniemy tutaj. To tutaj. Teraz to wszystko gdzieś tu jakoś ułożyć. Tak, tak, tak. I tutaj w tym miejscu mocuje się u mnie masa. Jak widzicie, tutaj w pokrywie zaworów jest gwint, w który będzie wkręcana śruba trzymająca właśnie to oczko od masy. Nie robię jeszcze tego teraz, bo muszę te przewody sobie wszystkie zaizolować, wprowadzić je do wiązki, a zrobię to wszystko już w następnym odcinku, w którym będę podpinał Speeduino do wiązki tego silnika. Także na dzisiaj to wszystko. Taki krótki film wyjaśniający, z czym się je te wagowskie cewki. Myślę, że niektórym może się to przydać. Dzięki wielkie, trzymajcie się, szczała!